Cześć, witam na kanale. Dzisiaj prezentacja nowej marki, jaka pojawiła się u nas w salonie. Jest to motocykl marki Rieju Marathon sto dwadzieścia pięć. Wersja z silnikiem dwunastokonnym. Występuje również wersja Pro z silnikiem chłodzony cieczą. Silnik tam jest zainstalowany Yamahy. Tutaj jest to jednostka, która występuje również w Rometach i Junakach, aczkolwiek również całkiem nieźle daje radę z tym pojazdem. Pojazd jest stosunkowo lekki, jak to pojazdy typu off-road, także nie ma z tym kłopotów. Co ciekawe, silnik zasilany jest zwykłym gaźnikiem. Nie ma tutaj układu wtryskowego, nie ma sondy lambda, a mimo wszystko Hiszpanom udało się tak skonstruować cały układ, że spełnia normy Euro cztery. Co ciekawe, występuje również w ofercie Rieju motocykl o pojemności trzysta centymetrów sześciennych z silnikiem dwusuwowym mocy pięćdziesięciu pięciu koni, który spełnia normę Euro pięć. Przejdźmy dalej. Przednie koło duże, dwadzieścia jeden cali z dużym, z dużą tarczą hamulcową. Natomiast zacisk jest tutaj jednotłoczkowy, a układ C B S-u jest tutaj realizowany za pomocą takiego układu sprzęgającego tylny hamulec z przednim. Wysunięty mocno, wysoko osadzony przedni błotnik, reflektor z żarówką halogenową, malutki, kierunkowskazy, ponieważ jest to pojazd z homologacją drogową, może się poruszać po drogach publicznych, będzie zarejestrowany. Tutaj widać malutki zacisk, mały, ale w zupełności dla tego pojazdu wystarczający. Deska rozdzielcza skromniutka, no bo w tego typu pojazdach nic tutaj nie potrzeba więcej. Odpalimy go.
Zbiornik paliwa sześciolitrowy, malutki. Siedzisko bardzo wysokie. Tutaj jest prawie dziewięćdziesiąt centymetrów od podłoża. Z tyłu koło osiemnaście cali. Łańcuch firmy Iris. Posiadamy również je w ofercie jako łańcuchy zamienne do naszych Rometów, Junaków. Całkiem przyzwoite łańcuchy. Z tyłu lampka nieduża, LEDowa, natomiast kierunkowskazy z tradycyjnymi żarówkami. Tylny hamulec hydrauliczny, jednozaciskowy, jednotłoczkowy. Bardzo ładny układ wydechowy, całkowicie wykonany z nierdzewki. Centralny amortyzator na tył. Jak widać, pojazd, tak jak jego przeznaczenie, powinien spełniać swoje wymogi znakomicie. Fajna alternatywa, wysoka jakość wykonania, ale również wyższa cena w porównaniu do pojazdów oferowanych przez na przykład Rometa czy Junaka. Dziękuję Wam bardzo i zapraszam na kolejną prezentację.